Jak podobało Ci się pierwsze spotkanie z cyklu VIDEOADcamp?
Bardzo lubię wszelkie inicjatywy, które się nazywają camp w nazwie, bo też jeżdżę i bywam na różnych kampach w Krakowie, w Gdańsku, w Poznaniu, w Warszawie. Więc fajnie, że tego typu inicjatywa pojawia się na uczelni. Były fajny strzał, bo cztery krótkie prezentacje, niemęczący dzień, w cztery godziny z hakiem da się załatwić całą imprezę. Było fajnie, fajnie, że prelegenci potraktowali e, dosyć luźno tę prezentację, nie było to nudno i, e, i dowiedziałem się paru nowych rzeczy. Fajnie, że A dwa Media współpracuje, pracuje nad nowymi kolejnymi projektami. No, czekam na kolejne. Mam nadzieję, że będziecie trzymać rękę na pulsie, nie tylko jeśli chodzi o reklamę wideo i tego, co się dzieje w sieci, ale również inne tematy. A ponieważ pieczara Mediafuna jest trzy minuty drogi stąd, to mam nadzieję, że będę częstym gościem na wideo adcampach i innych kampach na S G H.